Siemaneczko, witajcie na kanale podróżnicy.pl. My zaktualizowaliśmy swój ekwipunek i ten odcinek będzie właśnie o tym. Zostawcie suba i lajka, zapraszamy, chodźcie, pokażemy wam, co nowego kupiliśmy. Pierwsza nowa nasza rzecz to jest namiocik Quechua MH100 z systemem Fresh Black. Namiot kosztuje 350 zł w Decathlonie. Chodźcie, pokażę wam, jak on wygląda. I często widziałem na grupach różnych zapytania o to, czy warto dopłacić do tego systemu Fresh Black. W ogóle powiem wam, nie ma co się nad tym zastanawiać. Jest pełne słońce, a w środku macie ciemno, możecie sobie pospać.
No to prawda.
I dwa, też temperatura na pewno. Poza tym ten namiot ma takie wywietrzniki z boku. Zaraz wam pokażę. No, wygląda fajnie, nie? Naprawdę za takie pieniążki to jest moim zdaniem bardzo dobry wybór. Jeżeli ktoś się zastanawia, to jest trójeczka, w trójkę się spokojnie mieścimy w nim.
Mhm.
No i dobra, zaraz zmienimy światło i pokażę wam od środka właśnie, jak to wszystko tam się prezentuje.
No już.
No i właśnie namiot prezentuje się w taki sposób, zobaczcie, ja się położę i ile jest jeszcze miejsca, nie? Super sprawa. Spaliśmy dzisiaj we trójkę, miejsca w sam raz. Tu pod sufitem ma taki haczyk, żeby sobie zawiesić ten. Ma taką linkę, też można użyć jako jakiegoś tam, no, żeby coś sobie zaczepić. A tu z boku są właśnie te wywieczniki, które można otworzyć. Jak jest gorąco, o, proszę bardzo. I wpada tutaj nam wiatr, robi się przeciąg, wiecie. Spoko sprawa. Kolejną rzeczą niezbędną na biwaku są naczynia turystyczne. My kupiliśmy sobie taki zestaw z Decathlonu też. Czteroosobowy za 230 zł, 229,99 dokładnie.
30 chyba. O.
Chodźcie tutaj bliżej, pokażę wam, jak to wygląda. To jest taka gumka, to jest spięte taką gumką, która pełni funkcję rączki. I teraz co my tu mamy, nie? Otwieramy sobie to, tą gumkę się łatwo zdejmuje, ciach. Ciach. I teraz tak, pierwsza jest patelnia. Patelnia, która ma taką powłokę teflonową, co ułatwia sprawę, nic nie przywiera, fajna rzecz. Tu jest taka rączka, się składa w ten sposób. I tu jest taka blokada, żeby ta rączka była zablokowana właśnie. Jest głęboka, jak widzicie, ma wysokie ranty tutaj, więc sporo się na niej zmieści. Dalej w zestawie mamy 4 talerzyki. 4 plastikowe takie talerzyki, wiecie, też dosyć głębokie. Proszę bardzo, 2 granatowe, 2 czerwone. 4 zestawy sztućców.
Jak dla czwórki, to dla czwórki. Łyżeczki, widelce, nożyki. Tak jak mówiłem, 4, nie? To wyjmiemy. I tu jest taka pokrywka, która pełni funkcję.
Która jest jednocześnie durszlakiem.
Tak jest, tu ma takie otwory. Czyli jak ugotujecie sobie makaron, czy tam ziemniaki, czy coś, to po prostu odcedzacie przez te otwory, nie? W zestawie są 4 kubeczki. No takie. Tak to wygląda. Proszę bardzo. No i garnek. Garnek, który ma 2,5 litra. Spory, też z powłoką teflonową. I do tego ma takie rączki, które ułatwiają właśnie przenoszenie oraz odlanie ewentualnie jakichś ziemniaczków, makaronu itp. Do tego...
Trzeba, jeszcze ci przerwę, trzeba wspomnieć, że mieliśmy ten Milteka, tak?
No.
Czy czego?
Tak, mieliśmy Milteka zestaw
Aluminiowy taki.
aluminiowy, taki wiecie, nie do końca się sprawdził.
No i po czasie musimy powiedzieć, że średnio się sprawdził, zaczęło przywierać po prostu wszystko i...
Tak.
No teraz z czasem byśmy już nie polecili chyba.
Chyba nie, chyba nie. Tutaj jeszcze jest pokrowiec do tego całego zestawu, więc zaraz złożę i pokażę Wam już jak będzie złożony. Pokrowiec jest taki, więc jak widzicie ładnie wszystko zamyka tutaj. I no co, no na pewno się to tak nie porysuje w transporcie, nie? Gdzieś tam z zewnątrz. Jeszcze zapomniałem dodać, że to jest z takiej porządnej stali nierdzewnej wykonane, więc na pewno będzie długo służyć. Na pewno warte swojej ceny, bardzo fajnie przemyślane, bardzo fajnie spakowane, leciutkie. Nie wiem dokładnie ile waży, ale może tu na dole ekranu w napisach Wam zrzucimy, jaka jest waga tego zestawu. Kolejną rzeczą jest stół. Stół, który kupiliśmy też już chyba ze 3 czy 4 lata nawet temu w Decathlonie za jakieś tam 240 zł, z tego co pamiętam.
Wtedy, no.
Też leciutki bardzo, w formie walizki. Tu ma takie blokady, żeby się nie złożył przypadkiem. Te gumki są do tego, żeby schować krzesełka, żeby przytrzymać te krzesełka. No co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że tu ma też takie blokady, o tutaj, takie zawiasy, żeby się też, wiadomo, nie złożył, żeby było stabilniejsze.
Żeby stabilniejsze było, no.
No i powiem Wam, że sprawdził nam się, używamy go dosyć często, zwłaszcza tam wiadomo, że Gdzie nie ma stołów, tak? Bo często na tych polach...
No tutaj akurat trafiliśmy, wiecie, na tym polu, gdzie teraz jesteśmy, to są, ale no czasami nie ma, więc przydaje wam się.
Tak, ale no wiadomo, że stół jest ważną rzeczą, no bo jeść gdzieś tam na kolanach w jakiś...
Pamiętam, jak nie mieliśmy, nie? Stołu, jakie to niewygodne było.
No tak. Na polu namiotowym Zakątek jeszcze, pamiętam, kupiliśmy namiot.
No tak, tak. I właśnie po tym się zmobilizowaliśmy wtedy, pamiętasz? Po tym wypadzie.
No tak. Więc kartę podepniemy też wam z zakątka, sobie zobaczcie, jedno z pierwszych pól, które nagrywaliśmy. No stół spoko, do tego są takie taboreciki. O.
Ja powiem szczerze, że no mogłoby być wygodniejsze, wiadomo, że to jest takie nie do posiedzenia jakoś mega długo, ale tak, żeby zjeść śniadanie, to tak.
Tak, ale żeby tak, śniadanie, obiad, posiłek jakiś opędzlować, nie ma problemu. Wiem, że dużo jest przeciwników z Decathlonu, ale my nie narzekamy, naprawdę te rzeczy.
Decathlonu, nie z Decathlonu.
Decathlonu.
No.
Wielu jest przeciwników, my nie narzekamy.
Nie narzekamy też, a mamy ten sklep na miejscu, zawsze możemy podjechać sobie, zobaczyć, wiecie, jak to wygląda.
No właśnie o to chodzi, że też jeżeli chodzi o namioty, to jedziecie, macie w sezonie rozstawione pod sklepem każdy model, jaki tylko chcecie, możecie wejść, zobaczyć ile miejsca i tak dalej, i tak dalej, więc no nie wiem, nam się sprawdzają te rzeczy z Decathlonu.
No tak.
Ok, teraz bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o namioty, czyli spanie. Mamy tutaj trzy rozwiązania, powiem Wam, które sprawdziło nam się najlepiej. Pierwsze, czyli takie jak się zaczyna, to często się właśnie zaczyna od tego, czyli zwykły materac taki pompowany, ten jest akurat z Carrefoura, czy Inteksy.
Z Carrefoura, ale te z Intex, tak? Tamte były, czy jak tamte?
Problem z nimi jest taki, że po sezonie już zazwyczaj puszczają powietrze, trzeba je dopompowywać, skrzypią.
No tak. Przekręcasz się, jest niewygodnie po prostu, moim zdaniem.
Tak.
I co jeszcze ważne, to słuchajcie, my już mieliśmy chyba, nie wiem, 6 takich...
Tak, no mówię, puszczają powietrze, są słabe, rozszczelniają się i tak dalej.
Są słabe po prostu.
Drugie rozwiązanie to jest taka mata z Decathlonu, ona chyba z 9 dyszek kosztowała.
No to już ją jakiś czas temu kupiliśmy, nie?
Tak, wygląda tak, jest takiej grubości, nie wiem ile ona może mieć tutaj, ze 3 cm powiedzmy grubości. No i nie jest to też jak dla nas najlepsze rozwiązanie, dlatego że kupiliśmy te maty, które są tu pod spodem, które są najlepsze.
No nie. Które są najlepsze naszym zdaniem.
Pompujecie je ustami dosłownie w 45 sekund. Zobaczcie, mają taką strukturę, mają takie, więc tutaj jest fajna wentylacja od spodu. Powietrze tutaj ma jak sobie wędrować.
Czyli też się nie pocisz tak na nich i tak dalej.
Ale są wygodne po prostu. Są cienkie, a są wygodne.
I są mega wygodne. Po złożeniu to jest taki pakuneczek. Są leciutkie, więc jeżeli ktoś na dziko czy rowerem się wybierze na przykład gdzieś pod namiot, no to są mega.
No.
Te maty są firmy ukraińskiej chyba, z tego co kojarzę. Chodź kochanie, podejdź. Firma nazywa się MTAK. Jest to taka firma, która robi militarne rzeczy też. No i co? No ja się na nich wysypiam mega. Po prostu nawet w domu na twardym podłożu na nich się kładłem, leżałem.
Jak Łukasz, wiecie, jak Łukasz mnie wkurzy, to śpi na macie wtedy.
Tak.
<laughs>
Czekajcie, może się tutaj walnę i pokażę wam, jak... O. Jak ona jest długa. Dokładnie nie wiem ile, ja mam 1,73 m. Czyli kładę się tak, zostaje jeszcze jakieś parę centymetrów, więc tam myślę...
Myślę, że do 1,80 m to spokojnie ktoś się zmieści.
Tak, do metra i powiem wam, no jest mega, mega wygodna. Super. Mówiłem o cenie?
Nie.
Nie mówiłem. Cena tej maty to 150 zł, ale powiem wam, że zdecydowanie polecam, zdecydowanie warto. Nam się sprawdziły naprawdę.
No i już poczekaj, który raz używamy? Czwarty chyba, czy coś takiego?
No mówię.
I nic się z nimi nie dzieje, nie? A naprawdę te materace z Intexa właśnie to za każdym razem coś i za każdym razem wydana kasa i poszła w błoto.
No co sezon tak, to jak na materac mam wydać 100 tam złotych, a tu mamy takie super rozwiązanie. Polecam. Kolejna rzecz, poduszka. No wiadomo, żeby ten pod głową też trzeba coś mieć, żeby się dobrze wyspać. Poduszki Intexa takie, bądź
No i te właśnie się sprawdzają.
w Decathlonie. Taka poduszka kosztowała, wczoraj kupowałem 7 zł, słuchajcie, także wydatek jest żaden.
W Action, tak?
Ta jest akurat z Intexa, ale tam w samochodzie mam z Actiona, nie? No, warto, warto.
I co najważniejsze, zajmuje bardzo mało miejsca, nawet jeżeli jedziecie gdzieś rowerem, wiecie, czy coś, to zawsze sobie można zabrać.
Komfortowo jest. Tak, po złożeniu. Tak jest. Kolejna rzecz, jeżeli jesteśmy przy spaniu, to jest śpiwór. Śpiwór firmy Husky, czeskiej firmy Husky, Mumia. Komfort -2, ekstremum niby -17. Przy zimnych nocach tam spaliśmy na początku maja -1, to powiem że wam, że gorąco w tym śpiworze jest.
No -1 ostatnio akurat, nie?
Naprawdę spoko rzecz. Tu ma taką kieszonkę jeszcze, że można sobie telefon czy coś tam wrzucić, schować, zapiąć. Wokół szyi ma taki, oj sorry, wokół szyi ma taki kołnierz też, jak jest zimno, to naprawdę można się tutaj, ach, się posklejały te rzepy.
Takie mocne, co?
Się można, no mocne, się można tutaj przypiąć, wiecie, rzepem dookoła sobie szyi. Tu jeszcze ściągnąć oczywiście ten kaptur. No śpiwory kosztowały, nie były tanie, 4 stówki. Jeden, ale mówię, warto, bo się sprawdzają, nie zmarzniecie w nich na pewno, nie?
No.
Także,
Ja jeszcze powiem, że jeżeli byście chcieli na przykład dokładniejsze przebitki obejrzeć, to możecie zobaczyć nasz biwak na dziko, bo tam pokazujemy je tak dokładniej, nie?
no ale już chyba dokładniej się nie da niż teraz też, no. Tutaj mają jakieś takie zaczepy, żeby może przewietrzyć, powiesić, nie wiem do czego to jest. Jak ktoś wie, to niech powie, do <laughs> czego służą te szlufki takie tutaj. Tak, to są nasze śpiworki właśnie. No śpiworek jest takiej wysokości, jak widzicie. Tak jak mówiłem, 1,73 m ja mam, więc no myślę, że tam, no nie wiem, na 1,80 m ktoś się zmieści w nim.
Nawet więcej może trochę.
Może trochę więcej, 1,85 m być może. Młody ma 1,85 m, to go wsadzimy w śpiwór i zobaczymy, czy się <laughs> dopnie i da radę założyć kaptur, nie? Okej, może głupia sprawa wam powiem, bo bardzo tania. Taki ten, Boże, prysznic.
Prysznic.
Prysznic taki biwakowy. Pierdółka taka, kupiłem ją w Actionie za 20 zł. Jest tu taka rureczka. Jak widzicie, taki jak od konewki pierdółek.
<laughs>
Rureczka, coś tam, coś tam i jest, wiadomo, kranik jeszcze. I taka czarna torba, która się
Nagrywa.
nagrzewa od słońca. Camping shower. Przetestujemy, zobaczymy. Oby spełniało swoją funkcję. Jak na dziko pojedziemy, to się na pewno przyda. 20 litrów to ma. Zobaczymy, jak to będzie działać. Ok, kolejną rzeczą, którą zabieramy, jeżeli nie bierzemy lodówki, to jest termos. Bo w termosie wiecie co mamy? Mamy lód do drinów. On jest po nocy.
No.
Po nocy i lód, zobaczcie. Chodź tu, kochanie, bliżej. Fajny jest też ten termos, bo ma szeroki wlew. No, otwieraj się. Zobaczcie, po nocy. Widać?
Nie, ale poczekaj, ja rozjaśnię troszeczkę. O, widać, no.
Także termosik się przydaje. Tak jak mówię, długo utrzymuje zimno. W Decathlonie kosztował, z tego co pamiętam, 85 zł. Taką ma fajną rączkę. Poręczną. Ciach lekki nie jest, ale jak jeździmy samochodem, to tam nie ma problemu.
Ale często... Tak, ale często też go na wyprawę ogólnie zabieram, bo wiecie, dużo herbaty się tam zmieści, bo on jest bardzo pojemny, nie?
Tak jest, tak jest. Kolejna rzecz. Kawiareczka Fiammetta
Bialetti.
Bialetti. Taka kawiareczka.
To ostatnio kupiliśmy, bo już mieliśmy dwie kawiarki, jakieś takie zwykłe.
Ładna. Monia wymyśliła, że zrobi latte w jednej kawiarce. Wlała tu zamiast wody mleko i się przyjarało. Także uważajcie na takie rzeczy.
No, tak.
Może tamta kawiarka po prostu była takiej jakości, że to się...
No może. No nie powinno w sumie się to przyjarać chyba.
Ale ja bym... Wiesz co, ale to jest żeliwo, ja bym nie ryzykował, nie? Robienia takich rzeczy. Kolejna sprawa. Proste żaróweczki, my tam jakiegoś oświetlenia nie wiadomo jakiego nie potrzebujemy. Proste żaróweczki z Actiona też po nie wiem tam ile one były, po 3 zł czy coś.
Nie wiem, 3 coś chyba.
Mają różne tryby.
Mamy kilka, jak nie kilkanaście ogólnie <laughs> tych lampek, bo jeszcze na sznurkach takie mamy, wiecie.
Mają też
I jeszcze dużo mamy rzeczy takich, jeżeli chodzi o oświetlenie, ale najczęściej bierzemy właśnie te.
na baterie. Migające i fajne jest to w nich, że mają taki haczyk po prostu, jak tu widzicie.
Mhm.
I można sobie to ładnie, ładnie zaczepić czy coś.
Zawiesić.
Taki przedłużacz, Boże, brakuje mi słów. Na 4 gniazdka. Tu jest jakieś zabezpieczenie w razie gdyby tam jakieś spięcie było. Przedłużacz ma 20 metrów. No i przydaje się też na pewno, bębnowy, zwija się jak widzicie. Co dalej? A, kolejna rzecz, o którą ludzie pytają w postach. Jakich kuchenek używać? Dobra, to ja wam powiem tak. My kupiliśmy po prostu butlę turystyczną i jak jeździmy autem, używamy takiej butli turystycznej. Wcześniej mieliśmy palnik, palnik, z dwóch palników był taki z podpórkami tego. Ale gdzieś tam dysza się zapchała, nie wiem nawet gdzie ten palnik jest. Kupiłem teraz w Obi taki palniczek z rączką. Kosztował niemało jak na palnik, bo 70 zł prawie, ale widzę, że jest solidnie wykonany, stabilny, co ważne.
Jest stabilniejszy od tych podwójnych, nie? Co mieliśmy ostatnio.
Tak.
Chociaż wiecie, podwójny to jest fajna opcja, bo możesz jednocześnie robić dwie rzeczy, nie? No ale ogólnie ten jest spoko.
Montuje się łatwo, zaraz wam pokażę. O właśnie, ciach. Tak wygląda ten palniczek. Tu jest dysza taka, znaczy no taki palniczek. A tu jest taka przejścióweczka, którą się nakręca po prostu. Kurde, teraz nie A nie, odkręcę, dobra.
No dobra.
Ręką to przykręcałem, żeby nie było.
Taka przejściówka, którą na butlę turystyczną sobie przykręcicie, zakręcicie z uszczelką porządną, żeby nie puszczało gazu. Pamiętajcie o tym, że to ma lewy gwint, nie? W drugą stronę się wkręca. Wczoraj mówię, co jest i przypomniałem sobie, że przykręca się w drugą stronę. Spokojnie ręką idzie to dokręcić. A taka butla to naprawdę nam starcza na...
No Jezu, my już ją mamy i mamy, nie? Co prawda, wiecie, też jest tak, że na polach czasami są palniki, indukcja tu jest akurat, więc sobie dzisiaj tutaj ugotowaliśmy, bo nam było trochę wygodniej, wiadomo.
No tak jak tutaj indukcja czy coś tam.
Ale sprawdza się.
Ale na dziko jak pojedziemy, to się na pewno sprawdzi.
No to czysto ją bierzemy.
Tak, ta rączka spoko. Także
3,26, tak ona ma?
tara 3,26, sama butla waży.
3,26. A, sama butla waży. A ile ona miała?
Sama butla z 2...
Dwa coś?
Czekaj.
Jest na pewno napisane. Kurczę, nie pamiętam, jak ją kupowałam.
Ty, no nie wiem. Coś ponad 2 litry chyba.
Zobaczymy w necie. Zobaczę, to wam napiszę po prostu tutaj na dole.
I tak jest. Okej, coś jeszcze, kochanie? Przychodzi ci do głowy, co możemy pokazać? O, słoneczko zaczęło. O, tutaj się schowam trochę w cieniu. No także tak, myślę, że
No jeszcze można powiedzieć, że oprócz tego bierzemy jakieś tam pierdoły, wiecie, noże, jakieś coś tam, takie, których używamy do gotowania na przykład.
no wiadomo.
No ale to już wasza indywidualna sprawa, nie? Jeżeli chodzi o takie rzeczy.
Tak jest. Aha, żebym nie zapomniał o naszych kubeczkach, jak zwykle czas na reklamę. Namiot, ognisko, obozowisko, 600 ml, kubeczek 35 zł w trzech kolorach. Taki szary, beżowy oraz zielony. Polecamy, bo jeżeli będziecie kupować, to my za te pieniążki będziemy mogli sobie częściej jeździć gdzieś na jakieś pola i nagrywać, tak? Także na OLX-ie dostępne, jeżeli nie, to piszcie do nas na priv. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem jeszcze powiedzieć, że zapraszam Was do naszej grupy Namiot, Ognisko, Obozowisko. Tak samo się nazywa, jak tu jest hasło na kubeczku. Tam będziemy się wymieniać informacjami na temat pól, na temat sprzętu, ogólnie kempingowania. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.